Jednym z popularniejszych filmów na moim kanale jest film Jak zrobić własny szkicownik, a w zasadzie to jest seria dwóch filmów. No i do tej serii dołożę teraz kolejny film o zszywaniu szkicownika. Jest to troszeczkę inna metoda niż pokazałam w tamtym filmie, także zapraszam do oglądania dalej. Witaj na kanale Srebrna Igła. Ostatnio narobiłam trochę różnych szkicowników. Jeżeli ktoś byłby w ogóle zainteresowany kupnem szkicownika u mnie, to zapraszam do kontaktu. Ale gdybyście chcieli zrobić własny szkicownik, to u góry zalinkuję do filmów pokazujących krok po kroku, jak ja robię szkicowniki. A dzisiaj pokażę Wam jeszcze inną metodę zszywania. Jest to tak zwany ścieg koptyjski. Dlaczego tak się nazywa, nie pytajcie mnie, nie wchodziłam w historię tego ściegu. Ważne jest, jak będziemy zszywać szkicownik. Już wcześniej przygotowałam sobie tutaj kartki do szkicownika. Zaznaczałam na tych kartkach sobie miejsca, w których będę przewijać, gdzie będą dziurki, gdzie ta nitka będzie przechodziła. Mam przygotowaną igłę, mam przygotowaną nitkę. Fajnym sposobem jest nitkę sobie nawoskować, aczkolwiek można, nie trzeba. Zaznaczyłam tutaj trzy miejsca, w których będę robić dziurki i będę przeszywać w tych punktach. Ważne, żeby te punkty na każdej kartce były równe. Jak sobie zaznaczyć, to jest w poprzednim filmie o szyciu szkicownika. Bardzo ważna rzecz, pamiętamy, żeby te kartki odkładać w takiej samej kolejności, jak je bierzemy i w tą samą stronę, tak jak leżało na początku. Przejdźmy do szycia. W pierwszej kartce przeszywam przez wszystkie dziurki takim slalomem. Dochodząc do końca, wracam na tej samej kartce, czyli wchodzę, zaczy-, wchodzę, zaczynam szycie od zewnętrznej strony kartki. Przeszywam na drugą stronę, w drugą, dziur-, drugą dziurką wychodzę na zewnątrz, trzecią dziurką, u mnie są tylko trzy, wchodzę z powrotem do środka i wychodzę na zewnątrz środkową dziurką i już nie przeszywam na drugą stronę, tylko wiążę z tym ogonkiem nitki, który mi został. W ten sposób mam zaszytą pierwszą kartkę.
Biorę potem drugą kartkę, przykładam. Oczywiście pilnuję, żeby była ta sama kolejność tych kartek i ta sama strona. I teraz w dziurkę na tej samej wysokości, gdzie wyszłam, gdzie zakończona jest nitka na poprzedniej kartce, wbijam do środka. Zawsze zaczynam wbijając do środka. Wychodzę dziurką środkową i teraz będzie bardzo ważna rzecz, ponieważ przechodzę igłą i nitką pod nitką, która jest na pierwszej kartce. Przeszywam na drugą stronę i wracam zaraz za tym miejscem, gdzie te nitki z pierwszej kartki wychodzą. Wchodzę z powrotem do środkowej dziurki i w ten sposób już te kartki są zszyte razem ze sobą, one się razem trzymają. Środkową dziurką weszłam w środek kartki i wychodzę ostatnią dziurką. Następnie tą nitkę przeciągam przy ostatniej dziurce z poprzedniej kartki. Zaszywam to razem. Trzyma się, biorę kolejną kartkę, wbijam w pierwszą dziurkę do środka, wychodzę środkową dziurką spod kartki i teraz nie zaszywam aż do pierwszej kartki, zaraz przy kartce sąsiadującej. Ta, ta, to połączenie, które powstało między pierwszą a drugą kartką, pod tym połączeniem przeciągam igłę i wchodzę z powrotem w najnowszą kartkę, w środkową dziurkę i wychodzę dziurką ostatnią. Wychodząc dziurką ostatnią, znów przeszywam przez to połączenie pomiędzy poprzednimi kartkami i biorę kolejną kartkę i robię to samo. Dzięki takiemu przeszywaniu wychodzi bardzo ładny i równiutki szew po zewnętrznej stronie, natomiast po wewnętrznych stronach kartki będziemy widzieli nitkę, dlatego ja tutaj używam nitki jasnej, bo nie lubię, żeby ciemna nitka była widoczna, a przy jasnej nitce nie przeszkadza to tak bardzo, że tej nitki tak dosyć sporo jest po tej stronie kartki. Specjalnie tutaj pokazuję Wam moment i specjalnie wzięłam mniej nitki, bo szyjąc, zszywając kartki, zdarza się tak, że nagle nitka się kończy. I tak naprawdę z jednej strony to przecież nic strasznego, ale niektórzy nie wiedzą, co z tym zrobić.
Albo nagle mamy zaćmienie. Po zewnętrznej stronie nie robię tego wewnątrz kartki, ponieważ nie chcę, żeby w szkicowniku było widać, gdzie się nitki kończą. Ja później tutaj ten brzeg zaklejam okładką i tego nie widać. Więc ja po zewnętrznej stronie zszywam te nitki razem, ale robię to w ten sposób, jak najbliżej dziurki, żeby ten supełek nie wskoczył mi do środka. Żeby tego supełku, supełka nie było od wewnątrz kartki, tylko związuję te dwa końce nitki jak najbliżej dziurki. No najlepszą opcją, idealną byłoby wziąć wystarczająco dużo nitki, aczkolwiek <laughs> przy dużej ilości kartek jest to niemalże niemożliwe, ponieważ nitka się będzie tak plątała, że, że będziecie kląć, że zdecydowaliście się na wzięcie tak dużo nitki. Po związaniu tych dwóch nitek razem przechodzę po prostu do dalszego przeszywania, kontynuując od tego miejsca, w którym skończyłam. Zostawiłam też dłuższe ogonki tych związanych nitek, dlatego że ja później te brzegi zaklejam, ten brzeg szkicownika zaklejam klejem, więc te nitki, które mi zostaną, odrobinę je przytnę, ale potem je po prostu wklejam w całość, w ten brzeg. Utrzymuję to lepiej i ścieg, i nitkę, i cały szkicownik. Dochodząc do końca, robię taki supełek, przewiązuję tą nitkę przez siebie, ale nie odcinam w tym miejscu, ponieważ mimo że będę to kleić, to troszeczkę boję się, żeby jednak ten szkicownik mi się nie rozjechał, więc przeszywam sobie pomiędzy tymi szwami jeszcze tą nitkę, tak przeciągam. Ta nitka została dłuższa, ona wtedy nie będzie wychodzić tym supełkiem, tak? Nie będzie się to rozplątywać i będzie się lepiej trzymało. Po zszyciu jeszcze mm, sprawdzam, czy wszystkie kartki leżą równo. Chcę, żeby na brzegu właśnie te kartki się równiutko układały. Mam odpowiednie tekturki przygotowane, żeby spiąć potem ten szkicownik razem. Dlaczego tekturki? Ponieważ same te klamerki zostawiają znaki na papierze, zaciskają mocno i ten papier się zagina. Nie lubię tego, nie podoba mi się. Uważam, że wygląda to nieestetycznie, dlatego używam tekturki. Poza tym ta tekturka jeszcze mi wzmacnia też ten uścisk. Do zaklejenia brzegów używam kleju w takim dużym pojemniku, jest napisane klej szkolny, ale on jest fajny, taki elastyczny po wyschnięciu, a jednocześnie mocno trzyma. Jak do tej pory świetnie mi się sprawdzał, także zaklejam właśnie nim brzegi szkicowników.
Nakładam dosyć sporą warstwę i zostawiam do wyschnięcia. Tak jak już wspominałam, te wszystkie niteczki, które mam tutaj z tych końcówek, z tych wszystkich supełków, po prostu zaklejam razem z tym klejem, tak żeby nie wisiało to gdzieś z boku, żeby nie wychodziło później po otwarciu szkicownika, nawet jeżeli się by po iluś tam użyciach każda książka się kiedyś odrobinę rozklei, więc żeby to też nie było widać, to jest wszystko zaklejone razem na brzegu. Kiedy ten brzeg mi wyschnie, wtedy będę mogła zdjąć te tekturki i okleić na przykład skórą, robiąc taką okładkę. Taki szkicownik będzie rozkładał się na płasko, co jest bardzo ważne i wygodne. Dla mnie przynajmniej jest ważne, ale też wiem, że dla wielu osób. Ja takich szkicowników używam do moich wyzwań, o których Wam już wspominałam wielokrotnie. Zalinkuję też u góry, żebyście mogli sobie obejrzeć. Takie szkicowniki też będą wkrótce dostępne w sprzedaży. Bądźcie czujni, bo myślę, że będzie warto. Jeszcze o tym porozmawiamy. Jeśli skorzystacie z takiego mojego tutorialu na szycie szkicownika, to dajcie mi znać, jak Wam poszło i czy udało Wam się stworzyć własny szkicownik, a potem co w danym szkicowniku namalowaliście albo narysowaliście. I widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Także do zobaczenia. Pa!